Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maria. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie, lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i nazwany będzie Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca, Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jak się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Kiedy patrzymy na to dzisiejsze słowo i patrzymy na Maryję, możemy bardzo mocno doświadczyć, co to znaczy Boże powołanie. Kiedy my myślimy o powołaniu, myślimy przede wszystkim o misji. O tym, gdzie ja mam być posłany, w jakim kierunku mam się udać. Ale kiedy przypatrzymy się bardzo wyraźnie tej scenie zwiastowania, widzimy, że kierunek jest zupełnie inny. Po pierwsze, kiedy Pan Bóg kogoś wybiera, pierwszą rzeczą, którą robi, to jest dowartościowuje. Daje olbrzymi moment, w którym tak naprawdę człowiek zaczyna czuć swoją godność. Popatrzcie, pierwsze słowa anioła do człowieka, do Maryi, to nie są co ma zrobić, tylko pierwszym słowem anioła do człowieka jest: Jesteś dobry, jesteś wspaniały, to ja ciebie wybrałem, bo cię kocham. I znów, jeśli ja mam gdziekolwiek szukać mojego powołania, to nie w tym, co muszę wykonać, tylko w tym, że ja muszę przejrzeć się w oczach samego Boga i dowartościować samego siebie. Bo Bóg za każdym razem chce każdemu z nas powiedzieć: jesteś dobry i wspaniały, jesteś mój. Ja po prostu Ciebie kocham i jesteś wspaniały. Oczywiście my nie przywykliśmy do tak pięknych słów. Te piękne słowa troszkę nas onieśmielają, tak jak Maryję. I ona jest lekko zszokowana i mówi, ale właściwie to dlaczego ja mam słyszeć tak piękne słowa i te słowa mają być skierowane do mnie? I zawsze Bóg mówi, nie bój się. Nie bój się spojrzeć na siebie moimi oczyma. Oczywiście w tym jakby pięknym dowartościowaniu może być błąd chociażby tego, że my możemy poczuć się zapewnie. Ale w momencie, kiedy jesteśmy z Bogiem, w momencie, kiedy to Bóg ma nam pokazywać, że ta wartość moja zależy od Niego, nie do końca musimy się przejmować, że pójdziemy w niewłaściwą drogę. I zobaczcie, w momencie, kiedy człowiek dowarto- zobaczy swoją wartość i usłyszy, że Bóg będzie z nim i że się nie musi bać, dopiero wtedy przychodzi konkretna misja, a mianowicie masz zrobić to czy tamto. Myślę, że w dzisiejszym świecie, szczególnie w Kościele, nie dochodzimy do wielu miejsc, ponieważ robimy presję na samych siebie. Myślimy, że muszę wykonać to czy tamto. A Pan Bóg za każdym razem chce powiedzieć: najpierw zawalcz o siebie. Najpierw poczuj się chciany i kochany. Najpierw poczuj się, że Bóg jest z tobą i cię nigdy nie zostawi. Dopiero wtedy, kiedy masz tą pewność, możesz rozejrzeć się i zobaczyć, co ma być twoją misją. Popatrzcie, to powołanie Maryi i pokazanie jej, kim ona ma być, dokładnie ma ten sam schemat.
Patrząc na nas i patrząc na to, co my chcielibyśmy wykonywać w tym świecie, myślę, że też powinno cechować ten sam schemat. Jeśli chcesz widzieć swoją misję, jeśli chcesz zobaczyć, do czego Pan Bóg cię powołuje, to zacznij od tego, co podstawowe. Zacznij od tego, że zobaczysz, że jesteś chciany i kochany i że Pan Bóg jest z tobą. Jeśli przekonasz się o tym, to możesz pójść dalej. To możesz zobaczyć, co od ciebie chce Pan Bóg. Popatrzcie, jak genialnie wpadł na to święty Ignacy. Każde rekolekcje zaczyna od fundamentu. Od tego, że każdy z nas musi zobaczyć, że ten Pan Bóg jest z nim, a on w tym planie Bożym jest ważny. Dopiero w drugim tygodniu mówi, jaki wybór człowiek powinien dokonać. Prośmy więc Pana Boga, może nie do końca o to, żebyśmy wiedzieli, co mamy wyczynić, bo to jest wtórne, ale zawsze prośmy Pana Boga tylko jedno, abyśmy tak naprawdę poczuli się, że w Jego rękach jesteśmy ważni, że On nas nigdy nie zostawi, a wtedy nie przejmujmy się o naszą misję, bo ta misja będzie wynikać przede wszystkim z naszej godności i tego, że Pan Bóg nam we wszystkim pomoże, bo to jest najistotniejsze. Amen.